Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek w sklepie Pepco. Obejrzymy sobie fajne zielone spodenki. Spodenki są dla chłopców, bogate w len, materiał. Tutaj nogaweczka taka podwinięta na gumce, więc wygodne, trzydzieści złotych i tutaj największy metr siedemdziesiąt, bo to są te większe spodnie i tutaj zielone koszulki, też chyba te bogate w len, ale one już były na poprzednich filmach, więc już nie pokazuję. Przy okazji zapraszam na inne moje filmy. Jesteśmy praktycznie na bieżąco z nowościami, jeżeli chodzi o Pepco. Tutaj za dwadzieścia pięć złotych spodenki do metra trzydzieści cztery. I tutaj te zielone to chyba będą te same co tam poprzednio. Tu mamy jeszcze takie żółte fajne, zobaczcie, ten materiał taki pieluszkowy. No świetne to jest, mega musi to, jest to takie milutkie, mega wygodne, to na pewno będzie dwadzieścia pięć złotych i największy rozmiarek dziewięćdziesiąt osiem, dziewięć, dwanaście miesięcy. Tutaj dłuższe właśnie te spodenki i jeszcze z tego fajnego materiału. Zobaczcie, tutaj mamy taką sukieneczkę, kolorek taki brązowy, ciemny taki beż, może o falbaneczkę, jakieś przeszycia kolorowe. Tu z przodu dwadzieścia pięć złotych i to mamy dla dziewczynek dziewięćdziesiąt osiem. I kolejna taka spódniczka też z, tej, z tego materiału właśnie mega wygodnego. Tutaj mamy nawet taką podszewkę, zobaczcie, w środku. O, dlatego ona jest taka jakaś większa się wydaje. Podwójna jest po prostu, dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt osiem z tego największy rozmiar. Kochani, dla pań kolejna nowość, biała bluzeczka. Biała bluzeczka to wiecie, mamy do wszystkiego, także zawsze się przyda. Z taką ładną tutaj koroneczką, dwadzieścia pięć złotych cena i od S do dwa X L występuje rozmiar. Przy okazji zapraszam też na mój Instagram, podróżuję i filmuję. A tutaj teraz pokazuję jeszcze nowości damskie. Mamy kolejne spodenki, tym razem żółte, czterdzieści złotych. Kolor jest bardzo ładny, czterdzieści dwa największy rozmiar i tutaj z tyłu, z przodu kieszonki, z tyłu również kieszonki i ta nogaweczka jest taka jakby niewykończona. I kochani, ten sam fason, tylko kolor inny, czarny, czarny też do wszystkiego, na pewno się przydadzą, czterdzieści złotych i czterdzieści dwa największy, jeszcze sprawdzimy, tak, z tyłu też ma, są właśnie kieszonki. No i przybywa, przybywa, kochani, nowości, między innymi kolejne spodenki, tym razem one są takie biało-niebieskie, bardzo fajne, wyższy tutaj jest stan, znaczy stan, no pewnie wyższe są i Kieszonki dwie, w pasie gumeczka, tutaj one są takie troszeczkę dłuższe, wydaje mi się, więc fajnie. Trzeba by było oczywiście zmierzyć. Zaraz Wam, kieszeni tu z tyłu już nie mam, zaraz Wam powiem cenę. Bardzo fajne z takiego materiału przyjemnego. Zaraz Wam powiem, ile kosztują. Cena trzydzieści złotych i tu największy z tego czterdzieści dwa rozmiar. Będzie fajnie pasowało do białego, do białej bluzeczki. Kochani, kolejna przepiękna sukienka. To jest sukienka maxi. Dekolt mamy w kształcie litery V. Rękawek zakończony gumeczką. Też fajna pozycja na lato, jak ktoś nie lubi odsłaniać nóg, czterdzieści złotych i czterdzieści cztery z tego największe. Także myślę, że warto zmierzyć sobie, jak jesteśmy, różne rzeczy. Czasami coś nam się wydaje, że będziemy źle wyglądać, a się okazuje, że wyglądamy super. Kolejna nowość, zobaczcie, jaka fajna sukienka niebiesko-biała. Na wieszaku wygląda cudnie. I tutaj kieszonek nie ma, tutaj guziczki, mamy rozpinanie. Fajnie, bo tak paski idą najpierw w poprzek, później wzdłuż, pięćdziesiąt złotych i czterdzieści cztery z tego macie największy rozmiarek. Sukienka jest na takich cieniutkich ramionczkach, więc idealna będzie na lato. Kolejne bluzeczki, tym razem w kolorze zielonym. Zobaczcie, z takim nadrukiem. Nadruk pomarańczowo-zielony, dwadzieścia pięć złotych. I tutaj największy rozmiarek mamy dwa iks el. Tutaj chyba wzięłam właśnie to dwa iks el, bo taka duża bardzo ta koszulka, tak, dwa iks el. Taka mówię szeroka, oversize, ale nie, po prostu ten rozmiar wyciągnęłam większy. Także fajna też zielona koszulka. Mamy też prążek żółty, taka basicowa bym powiedziała bardziej koszulka, ale wiadomo, że do basicu później nam dużo rzeczy pasuje. dwadzieścia złotych i trzy iks el, największa bluzeczka trzy iks el z tego. No i kochani, przepiękne są te połączenie tej bieli z tym jaśniutkim niebieskim. Kolejna przepiękna koszulka, dekolt w kształcie litery V, cena trzydzieści złotych i zaraz rozmiar czterdzieści sześć nawet z tego. Także mega, mega fajne do białych spodenek, do białej spódniczki, do jeansowych spodni, czy spódniczki, czy spodenek jeansowych. Na pewno będzie to wyglądało przepięknie. Bardzo ładna koszulka.
Kochani, kolejne spodenki, tym razem takie czarno-białe. Czy to beż bardziej będzie? No nie wiem, wygląda jak czarno, jakby to czarno-białe, chociaż w kamerze wygląda jak beż, może to i beż. Kieszonki oczywiście, także to też fajnie. To są właśnie takie z dłuższą nogaweczką. Te spodenki kosztują trzydzieści złotych, największe czterdzieści dwa. Także jeżeli lubicie spodenki, to naprawdę teraz obrodziło <laughs> praktycznie wszędzie, we wszystkich sklepach. Tutaj zobaczcie, kolejna bluzeczka, też z tego materiału właśnie w tym przepięknym kolorze niebiesko-białym, dwadzieścia złotych i dwa iks el, największy rozmiar. Zaraz Wam pokażę z tyłu. Z tyłu mamy takie wiązanie na plecach, no i prosta, tutaj już nie ma żadnych udziwnień. Bardzo fajny jest ten print, podoba mi się mega kolor. Jest przesłodki. I tutaj bluzeczki, ale to już pokazywałam wczoraj w filmie. No i tutaj chyba koszula to już też była. Także tutaj już nic nowego nie będzie. I kochani, zobaczcie, taki materiał jak spodenki, tylko tu mamy czarno-beżowy, a tam no, przewaga czarnego, tutaj przewaga beżu. Fason będzie ten sam, tak jak bluzeczki przed chwilą, takie wiązanie właśnie na pleckach. Cena dwadzieścia złotych i od S do dwa iks el rozmiarówka. Tak się prezentuje. Też fajna do jakichś beżowych spodenek, do czarnych, do jeansowych jak najbardziej. Tutaj mamy jeszcze takie paseczki biało-niebieskie. Już nie pamiętam, czy ja Wam pokazywałam, czy nie. W każdym bądź razie koszulka kosztuje dwadzieścia złotych od S do dwa iks el i ona ma taki fajny na plecach krzyżaczek. O, myślę, że widać. Zresztą były już koszulki żółte z tego i pomarańczowe. Tutaj ten przepiękny kolor niebieski tej bluzeczki. Dla przypomnienia dwadzieścia złotych i dwa iks el cena. Kochani, dzięki bardzo za dzisiaj. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo, bardzo cieplutko. Trzymajcie się wszyscy zdrowo. Do zobaczenia i piszcie, gdzie się wybieracie na majówkę, co będziecie robić. I tu jeszcze na koniec Wam pokażę taką bluzeczkę. Bardzo milutka, bawełna dwadzieścia pięć złotych. Znaczy, tak mi się wydaje, że bawełna nie sprawdzałam, ale bardzo mi materiał, o może tak w dotyku. I największy rozmiar trzy iks el. I kochani, na dzisiaj to wszystko. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie, buziaczki. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa, do następnego filmiku.